Z cyklu bezglutenowo, ale zdrowo. Jesteś na diecie bezglutenowej i nie wiesz, co zrobić na obiad? Pamiętaj, że świat nie kończy się na pszenicy. Natura obdarzyła nas pełnym przekrojem zbóż bezglutenowych. Jako dietetyk kliniczny chorujący na celiakię często jem obiad składający się z kaszy jaglanej, bogatej w białko, węglowodany złożone, błonnik, witaminy z grupy B, żelazo, magnez i antyoksydanty. Dorsza, który w porównaniu do łososia jest tańszy i najczęściej dostępny dziki, a nie hodowlany. Dodatkowo źródło zdrowych tłuszczy, w tym omega trzy, wysokiej jakości białko oraz bogactwo witamin i minerałów. Duszony w sosie startej marchwi, pietruszki, pora i pasaty pomidorowej, czyli bogactwie witamin B dziewięć, C, beta-karotenu, który jest prowitaminą witaminy A oraz antyoksydantów. Taki obiad nie tylko syci, jest odżywczy, ale także jest przeciwzapalny, co wpłynie kojąco na Twoje jelita. Po więcej bezglutenowych, ale również zdrowych przepisów oraz dawki wiedzy na temat chorób jelit zaobserwuj mój profil.